Panie ministrze, ile pan wypił tego piwa z Mentzenem na tym słynnym spotkaniu w Toruniu?
W sumie 3 kufle, część bezalkoholowa.
Jak pan wspomina to spotkanie? Tam było dość, gadaliście z Mentzenem tylko o polityce, czy był jakiś...
Ale to w ogóle był bardzo miły wieczór, bo ja tam ponad dwie godziny spędziłem i znalazłem wspólny język z ludźmi, którzy głosują na kogo innego.
Wcześniej pan był, tak.
I to było dla mnie budujące, że można bez tego pisowskiego jadu, tych teorii spiskowych, tego zamachu smoleńskiego, tych wszystkich bzdur, tego odsądzania się od polskości i patriotyzmu. Można było o konkretnych sprawach pogadać. Najpierw z młodymi ludźmi, jeden miał wieczór kawalerski, potem z innymi. Skończyła się debata Trzaskowski-Mentzen. No, właściciel pubu poczuł się gospodarzem i przyjechał i postawił piwo. No, znaczy o co chodzi?
No, chodzi o to, że jest duże oburzenie części wyborców Konfederacji, ale też wyborców i polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy mówią i piszą, jak publicyści bliscy PiS-owi, o zdradzie, o tym, że on jest bliski już Radziwiłłowi.
Nie, a z oświadczeń posła Mentzena wynika, że on wiedział dokładnie, co robi, że mianowicie chciał wyjść z takiego przymusu ewentualnej koalicji z PiS-em, chciał się otworzyć na inne możliwości koalicyjne po to, żeby nie być zakładnikiem i przystawką PiS-u. Jako polityk z większym od niego, z dłuższym stażem uważam, że mądrze robi.
A myśli pan, że to skuteczne jest otwarcie na innych koalicjantów? Wyobraża pan sobie, że w 27 roku Platforma, Koalicja Obywatelska, wszystko jedno jak to nazwiemy, usiądzie do rozmów koalicyjnych z Mentzenem?
Wie pan, koalicję zawiera się nie z tymi, z którymi się w 100% zgadzamy. No sam pan przed chwilą powiedział, że Lewica nam różne rzeczy zablokowała, tak?
Tak jest.
Mentzen ewidentnie ewoluuje. Już od piątki Mentzena się odżegnuje. No wie pan, trend, w którą stronę, kierunek podróży w polityce jest bardzo ważny.